Siema, to Danio. Dzisiaj jesteśmy na SpeedUHC. Zaproszę. Zapomniałem o tobie. <laughs> Co?
O, co? Halo, halo. No, jakiś chojak był chyba.
Dobra, siema, to Danio. Dzisiaj jestem z Hubertem na SpeedUHC.
No, mnie zapomniał, co to za wstyd.
<laughs> I zapraszam do oglądania.
Yeah, you. California dreaming about you.
Dobra. Dobra, to właśnie jesteśmy na pierwszej arenie.
Już zginę! Jo, ty patrz, na ile zabiłem. <laughs> Kurde, no jeszcze mi ham ora.
Nie mam tyle żelaza, bo nie pozbierałem, kurde, sobie. Dobra, to idę do góry.
No jeszcze wbić na stronę CSGO Exclusive.
Ej, cicho! No właśnie, macie tam kod, może będziecie mieli w opisie.
Kurde, no.
Właśnie teraz w opis będę wsadzał. W opisie będzie ten kod i ta strona tej, kurde. I będzie nice teraz.
Pieniądze.
Ciągle. Co? Nie, my to nie zarabiamy, nie!
<laughs>
To dla was będzie $5 tej normalnie darmowych. My tam nie nie, tam gdzie tam nie. <clears throat> Dobra. Ty we mnie wbija. Aha, fajnie, że miałem dwa serca. Ej, co to typo? Znaczy, za aż tak.
No to ten, co mnie zabił.
Dobra. Jeszcze jednego rewka sobie zrobię. Dobra, góry. Wbijam na typy. A, bo to jest normal mode. No tak, zapomniałem. Że tu nie wylatuje speed. Czy nie, nie będę na niego. Ja tego gówna. Nie wbijasz do netheru, srako! To jest koniec twój, kurde. O kurde. Nie wbija typo.
Lecimy.
Aha, o Maurę, no nie, no świetnie.
No zgiń. A leci tu, tu, pany hop, tu, tu.
Nie, no nie mogę zginąć teraz na tym odcinku.
No właśnie, miałem powiedzieć, jak to z tymi.
O kurde, co za aura to była. Nie no, to było widać po prostu na odcinku. Dobra, widzimy się na kolejnej arenie. Jesteśmy na kolejnej arenie. Na tamtej zdedałem niestety przez aurę jakąś gównianą. Zresztą widzieliście to.
No, zadałem to jeszcze też poszło.
To było naprawdę słabe. Nie polecam takich użytkowników. Huberta też nie polecam. Co? Dobra. Wbijamy na...
Ale po co jest go na aurze?
Co?
<laughs>
Wbijamy na typów.
No możecie tam wejść w opis, tam jest taka fajna strona i dostajecie 5 euro.
No, mówiłem o... A nie, nieważne. Mówiłem o niej przecież.
<laughs> Ale to można jeszcze raz powiedzieć.
A, sracz.
<laughs> Może jeszcze jakaś nowa będzie, bo
Cicho.
ten 100 euro to jest minimum, jakie się zarobiło. Co?
Ej!
<laughs> Nie no. Był jakimś lepszym youtuberem. No.
Halo.
O, wygrałem. Jaki kolor teraz?
Twojej starej.
A, tu
<laughs> Ej, dobra, wybieram sobie jeszcze złoto teraz.
czarny, czerwony.
Czerwony! On tam jakieś znowu robi dziwne interesy.
<laughs> A ostatnio wygrałem dzięki Dani. Przez to, że Daniel mi powiedział, jaki kolor wygrałem 5 euro.
No.
<laughs> Z 50 centów. Myślę, że fajnie.
Ja to jestem dobry w te gierki. Oh fucking retard!
O, przepraszam.
Zabiłem.
O, leci losowanie. Uwaga. Czerwony pis. O, tak jest! Już mam tutaj 4 centy. <laughs>
Dobra.
Bogaty jestem, tak?
Świetnie.
Wypłać. Odbiór minimalny.
Jem tego refa i wbijam na typy i strefa. Na przykład.
I 167.
Zobaczymy, gdzie te typy są. W ogóle dawno nie nagrywałem ze SpeedUHC i tak sobie pomyślałem, że nagram.
I ze mną.
Łochły! Co?
Ze mną dawno nie nagrywałeś.
Tam z tobą to się nie chcę aż nagrywać po prostu.
O. Co?
Co? <laughs> Nic, nic.
Jaki kolor?
Czarny. Dobra. Teraz bijam.
A, 4 centy na czarny.
Muszę to wygrać.
Kurde, taka pula.
Kulę chyba zaraz ci strzelę kulą. Co? Dobra.
Na, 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 na.
Biegnę do tych dwóch typów.
Dobra, to tam. Gówno.
Tam są.
Weź jeszcze wejść na Fasla.
He. Ej, laga mam znowu.
To on?
Dobra.
Bitcoin jeszcze możecie kupić. No. Co znowu trafiłeś? Lol, co ty robisz? Jaki pijany.
Co?
Ej, ludzie, jakbym miał tego.
Hej!
4 razy z rzędu byś trafił? Kurde, chyba nie gram na lepsze jakieś. No jaki, czarny, czerwony.
Czerwony.
<laughs> Ja gram z darmowych coinsów, czyli z tego, co daje strona, zrobiłem 8 centów z jednego centa.
Ośmiokrotność. O, zrobiłem.
Zdedałem, no co to było? To było dziwne. Widzimy się na kolejnej arenie.
Ale idzie, poczekaj jeszcze. Nie.
Widzimy się na kolejnej arenie! <laughs>
Głupi naprawdę.
Dobra, teraz musimy to wygrać, bo tak się nie może dziać, że ciągle ginę. Wtedy mi nóżki zrobiły i w ogóle głowę mi też zrobili.
Co?
<laughs> To prawda, no głowę. Jeden mnie bił tej po nogach, a drugi po głowie, no. Tak się nie robi.
No dobrze.
Co? Ja nie będę bił po dupie tej, jak będę chciał. Ej, no zlagowało mi znowu. Ej, tobie też tak laguje, jak czasami jak nagrywasz X7 tej?
Nie.
I po prostu na 4 sekundy chyba masz takiego laga po prostu Minecrafta tej.
Tobie tylko tak się dzieje.
Tej.
Tylko się sraką tak
Napiszcie w komentarzu, co zrobić, żeby tego nie było. Mam bardzo, bardzo dobrego...
Zabić się.
Co?
<laughs>
Ej!
Wtedy niczego nie będzie.
Ty kundlu stary.
O, to daj na początek odcinka.
I mi laguje znowu!
To daj na początek.
Mam bardzo dobrego kompa, a ginę.
No, srak.
Dobra, du, du, a m d b g d b du, du.
Kurde. Ja też ginę od slime, halo.
Ty głupek.
Mam jakieś książki mam? No jeszcze wejść na stronę CSGO.
No cicho! Bo cię zabiję.
Jeszcze bardzo też polecam stronę.
Co ja robię? O, ja nie pamiętam tych gówna i ten, ja to wyciszę w ogóle, jak to powiesz.
<laughs>
Ja to wyciszę w programie. Będzie montowane.
Może z siebie wycisz stary.
Na pewno Karola Michalczyckiego nie będę <laughs> lagował się, powiedziałem laga. Co to? Ej, znowu mam laga, no halo!
Kurde, no.
Coraz gorzej jest z tym programem.
No, to jest kod.
Ty zdedałeś, ale gówno z ciebie.
A, bo to się take zero. A czego?
Dobra, sharpness. Do, do, I'm murder, fruit, fruit, I'm gonna do, huh? I'm gonna weekend up, Dobra, wbijam teraz. Na pełnej pombie. O, fuck, na pełnej plombie wbijam. Co? No znaczy nie, proszę, proszę, proszę! No i laga mam!
<laughs>
No ja pieprzę! Co to za gówno jest? Dobra, to by było na tyle z tego odcinka. Te nagrywanie pierdzielę to wszystko, w ogóle ten program pierdzielę, Huberta pierdzielę, wszystkich pierdzielę tam w dupę.
Biedne. O. No.
Zamknijcie się tam. No i znowu nie laguje, no! Napiszcie w komentarzu, jak ktoś dotrwał, co zrobić. Był ze mną Hubert.
Zabić się.
Nie subskrybujcie go, nie lajkujcie, pa.
<laughs> O, subskrybujcie.
Nara.